No i Queen of the Black miała sobie yy, chyba sto tysięcy followersów, gdy się to wszystko zaczynało. Ta dziewczyna miała, przypuśćmy, nie wiem, z pięć i ten chłopak miał z pięć, nie? I Queen of the Black, ojej, jaki wspaniały chłopak, kocham cię. Po pięciu dniach, kocham cię, koleżko. I on mówi, tak, tak, ja ciebie też kocham. I przeszedł do Queen of the Black. I nagle miał na Instagramie yy, pięćdziesiąt tych followersów, bo ona go tam wszędzie wrzucała, żeby go promować. No jej skoczyło do stu pięćdziesięciu. Tej. No tak chyba sto czterdzieści teraz ma. A ta też ma pięćdziesiąt, bo jest drama. I teraz tak, ta pokazywała screeny, że on dalej z nią pisze. I na przykład mówił, że to wszystko jest y, jakimś planem. Były takie screeny, ona pokazywała, ta dziewczyna, nie? I finalnie ja wam powiem, jak to się skończy. E, ta nafarmią tą jakoś do poziomu sto tysięcy. E, ta będzie miała ze sto tysięcy. Ten teraz ma skasowany Instagram za coś, no ale robią mu nowy. Queen of the Black znowu go promuje, więc on będzie miał, nie wiem, z siedemdziesiąt tysięcy.
Maksiu. Pięć złotych.
Wróci do niej, wróci do niej, będą już influencerami, a Queen of the Black znowu gdzieś wrzuci blanta i dostanie yy, delete account i, i Queen of the Black pojawi się z nowym kontem za jakiś czas i będzie farmiła od zera. Będzie o, znowu zbierała followersy, ale może już ludzie nie będą chcieli jej, bo już się znudzą tym wszystkim i tak się kurwa skończy ta historia według mnie, nie? Że po prostu yy, wykorzystają ten chłopak. Przy okazji wykorzystają ta dziewczyna, a Queen of the Black będzie Queen of the Black. Taka jest moja teoria. Mam nadzieję, że się nie sprawdzi, ale tak, tak uważam.